Witaj. Choroby współczesnego świata to nie tylko dolegliwości ciała, ale i duszy. Gdy spojrzymy na nie z perspektywy szerszej, widzimy, że rak, cukrzyca, nadciśnienie, depresja czy zaburzenia tarczycy nie pojawiają się przypadkowo. Są symptomami głębokiego braku równowagi, który przenika nie tylko nasze ciała, ale i naszą świadomość. Um, ale na tym się nie kończy. Manipulacja, egoizm, zawiść, chciwość, zazdrość i nieustanna pogoń za tym, co iluzoryczne, to także choroby, które niszczą nas od wewnątrz, często w sposób bardziej subtelny, ale również destrukcyjny. Wymienię tutaj parę przykładów. Rak to nie tylko komórki mnożące się poza kontrolą, ale symbol energii, która nie jest w stanie płynąć swobodnie. To nagromadzone emocje, tłumione latami, odrzucane uczucia, których um, nie mieliśmy odwagi przeżyć. Jak często odmawiamy sobie prawdy, zamiast słuchać tego, co ciało próbuje nam powiedzieć. Każdy guz, każda zmiana to wołanie duszy. Zauważ mnie, spójrz na to, co ukrywasz, co cię trawi. Cukrzyca to głód miłości. I nie chodzi o miłość powierzchowną, ale o prawdziwe, głębokie połączenie z samym sobą i światem. Osoby z cukrzycą często czują, że czegoś im brakuje, że nie dostają wystarczająco dużo słodyczy życia. W poszukiwaniu zewnętrznych źródeł szczęścia zapominają, że jedyne źródło prawdziwej słodyczy bije w ich wnętrzu. Albo nadciśnienie to ucisk. Ucisk, jaki sami na siebie nakładamy. Stres, pośpiech, nieustanna presja, by sprostać oczekiwaniom świata. To wszystko powoduje, że nasze serce bije szybciej, nasze ciało staje się spięte. Jak często próbujemy wziąć na siebie za dużo, zapominając o delikatnym rytmie życia.
Albo depresja. To odcięcie się od światła, zamknięcie w ciemności własnych myśli, uczuć, wspomnień. Kiedy dusza nie ma przestrzeni, by oddychać, kiedy przestajemy czuć i odcinać się od emocji, dusimy się w swoich ograniczeniach. Depresja to wołanie o powrót do świata, do siebie, o zanurzenie się w życie, nie tylko egzystencję. Albo problemy z tarczycą. To zakłócenie komunikacji naszego głosu. Kiedy nie mamy odwagi mówić swojej prawdy, kiedy tłumimy w sobie to, co chcemy wyrazić, ciało reaguje. Tarczyca to nasz wewnętrzny barometr autentyczności. Jeśli przestajemy być sobą, tracimy kontakt z własnym wnętrzem. Zaczynają się problemy. Ale to nie wszystko. Choroby duszy w dzisiejszym świecie to również potężne schorzenia, choć nie zawsze tak widoczne. Manipulacja to brak zaufania do życia, potrzeba kontrolowania wszystkiego i wszystkich. Manipulujemy, bo boimy się, że jeśli puścimy, coś stracimy. A jednak to w puszczeniu tkwi prawdziwa wolność. Egoizm to choroba separacji. Oddzielamy się od innych, wierząc, że jesteśmy samotnymi wyspami na oceanie życia. Ale życie nie jest wyspą, jest oceanem, w którym każdy jest częścią większej całości. A zawiść, zazdrość, chciwość to zaburzenia naszej relacji z obfitością. Kiedy wierzymy, że świat jest pełen niedoborów, że nie starczy dla nas wszystkich, zaczynamy się porównywać, pragnąć więcej, zazdrościć. Tymczasem prawdziwa obfitość jest nieskończona, ale nie na zewnątrz, w nas. A pogoń za sukcesem, za materią, to zagubienie w iluzji. Jesteśmy uczeni, że wartość mierzy się tym, co posiadamy. Ale im więcej gromadzimy, tym bardziej tracimy kontakt z tym, kim naprawdę jesteśmy. W pogoni za zewnętrznymi celami zapominamy o wewnętrznej pełni.
Tutaj nasuwa się pytanie, jak się pozbyć tych chorób? To proste, choć wymaga odwagi. Zatrzymaj się. Zacznij słuchać siebie. Odnajdź ciszę w sobie i zapytaj swoje ciało, swoją duszę, co naprawdę cię trapi, co potrzebujesz uzdrowić. Zamiast uciekać, zanurz się w emocje, w lęki, w ciemność. Przyjmij wszystko, co do ciebie przychodzi. Każda emocja, każde myśli to część ciebie. Przywróć połączenie z naturą. Spędzaj czas na świeżym powietrzu. Dotykaj ziemi, oddychaj świadomie. Ciało, dusza i umysł są nierozerwalnie połączone. Uczyń swój dom świątynią dla duszy. Otocz się miłością, nie przedmiotami. Medytuj, ruszaj się, jedz świadomie. Oczyszczaj ciało z toksyn, ale przede wszystkim oczyszczaj umysł i serce z iluzji. Zrozum, że to, co widzisz w świecie, to odbicie twojego wnętrza. Każda choroba to wiadomość od ciebie dla ciebie. Jak zapobiegać? Wszystko zaczyna się od świadomości. Bądź obecna, obecny, żyj świadomie. Codziennie pytaj siebie, czy to, co robię, czyni mnie zdrowszą, zdrowszym, silniejszą, silniejszym, bardziej zrównoważoną, zrównoważonym. Czy wzmacniam siebie i innych, czy osłabiam? Nie potrzebujesz więcej materii, więcej władzy, więcej kontroli. Potrzebujesz więcej miłości, więcej prawdy, więcej ciszy. Kiedy zrozumiesz, że kluczem do zdrowia jest równowaga wewnętrzna, zarówno twoje ciało, jak i dusza zaczną powracać do stanu naturalnej harmonii. Jestem Diana, mentorka świadomości i transformacji. Pomagam tym, którzy chcą wznieść swoją świadomość i zacząć żyć pełnią szczęścia i zdrowia. W nadchodzących dniach będę mówiła o chorobach i wyzwaniach, które mogą nas dotknąć, oraz o tym, jak stworzyć piękny świat pełen zdrowia, spokoju, radości i szacunku dla innych. Zasubskrybuj, polub, skomentuj. Każde Twoje słowo ma ogromne znaczenie.
Do zobaczenia. Miej cudowny czas.